Cześć, witam Serafin Ekspedycję. Zaczynam serię z TicWatch Pro. To jest zegarek, który jest na systemie Wear O S, czyli na Androidzie tak zwanym przenośnym. Tutaj bardzo ważna informacja dla Was. To, że on jest na Androidzie, a o tym nigdzie nie mówią, to nie oznacza, że wszystkie aplikacje, które macie w komórce, możecie odpalić na, na tym zegarku. Sklep Androida akurat na tą chwilę, Android tak zwany Wear O S posiada około czterystu trzydziestu dostępnych aplikacji i na pewno nie znajdziecie tam wszystkich tych, które Wy macie na, na zegarku, chyba że akurat macie tylko parę tych, tych głównych, to rzeczywiście może się pokrywać. A to jest ważna sprawa, że nie, nie liczmy na to, że całkowicie wszystkie aplikacje są na tym zegarku. Jako że na Androidzie, to polecam sobie wejść w ustawienia zegarka, poszukać właśnie sklep Google, tutaj mamy, i ustawić aktu-, aktualizację aplikacji, tak jak tutaj jest, czyli żeby to nie było automatycznie robione. Z tego względu, że on aktualizuje rzeczy, a później na forum czytamy, to nie działa, to nie działa. Ja ostatnio miałem taką przygodę, że w ogóle nie mogłem rozmawiać przez telefon, przez zegarek, prowadzić rozmowy telefonicznej, ponieważ jakieś zmiany były w Google'u. Trzeba było zrestartować cały zegarek i zrestartować komórkę i dopiero zaczęło wszystko działać. Także polecam tutaj sobie ustawić bez aktualizacji.